Pewnie będzie mocny dojazd tu.
Ostatnie programy pokazały nam, no, że zawodnicy czasami tego ciśnienia no, nie trzymali.
Nie tym razem.
Także słuchajcie, mamy przedsmak.
Między tobą i hejterem, bo usłyszałem takie słowa, że to za te dziewczyny ze Szczecina.
Otóż tak, otóż tak.
Nie, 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 oczywiście, że nie. Zachowałeś się przede wszystkim wszystkich widzów.
Dobra, nie sepleń, do mnie było pytanie do ciebie.
Ja jeszcze chcę uzupełnić tylko, że wy przed konfą chyba się napierdalaliście, nie?
Daj mi odpowiedzieć.
W ogóle gdzieś tam.
Znaczy coś tam było, wiesz co, ale dobra, już mniejsza o to, mniejsza o to.
No zdarzyło się, ale jebać go. Mogę dokończyć.
Zachowałeś się bardzo nieelegancko przed chwilą, zanim wchodziliśmy na konferencję, a mianowicie już tam walić to.
Kto we mnie we fronta wjechał?
Podbudujmy mu troszeczkę tego Instagrama, już niech ma, zrobił prywatne konto, wstawił film, który nie powinien w ogóle wyjść do internetu. Nie wiem, czy ty jesteś półgłówkiem. Dobrze wiesz?
Nie, filmy, które nie powinny wyjść, nie wyjdą.
Dobrze wiesz, że miałem swoje problemy i dodajesz jeszcze coś takiego.
Pokażę to tylko prowadzącym.
Jeszcze nagranie jest kurwa z tyłu nagrane, stary, jaką musiałeś być parówą już wcześniej, że coś takiego naszykowałeś, stary.
Problemy? Tak? Tak? Wiesz co?
No to jest...
Z szacunku do twojej rodziny, bo po co rodzina ma cierpieć za ciebie, nie?
A co, nagrałeś materiał godzinny, czy co?
Nie, nic nie mam nagranego. Żeby twoja rodzina cierpiała, nie udostępnię rozmów z tymi dziewczynami.
Stary, ale już udostępniłeś.
Nie pokażę filmów, które kurwa nie powinienem udostępnić.
Ale stary, śmiało.
Pokażę to tylko...
Jakich filmów?
Słuchaj mnie. Dobra, śmietniku, śmietniku.
Jakich filmów? Czy ty jesteś jebnięty?
Śmietniku.
Przepraszam. No, prawda, prawda, prawda.
Widzisz, kurwa, to przez ciebie. Śmietniku, słuchaj mnie do końca. Słuchaj mnie do końca, bo ja teraz zacząłem mówić. Ja walczyłem z nienawiścią do ciebie. A teraz, kurwo, walczę nie tylko za mnie, tylko za wszystkie dziewczyny, kurwa, ze Szczecina, które skrzywdziłeś.
Za to masz listwę, za to co powiedziałeś, masz listwę, teraz będę liczył.
Listwę, kurwa, ty se listwę, wiesz, liście z drzewa,
Tak.
Natan, ja się tylko wtrącę, o jaki filmik chodzi, bo nie wszyscy mają tego Instagrama.
kurwa, zerwij. Wiesz, to niekoniecznie filmik, filmik to jest tylko dokładka. Jak mówiłem, ja nie chcę, żeby cierpiała rodzina hejtera. Ja po prostu walczę.
Ale co to ma w ogóle wspólnego te nagranie?
Gówno, kurwa, ja kurwy jak ty niemoralne.
Ale co ty sobie
Wszystkie. Najpierw ty, potem jesteś gorszy niż, kurwa, Szeliga. Jesteś gorszy niż ten żono pierdolony jebca. I ja mam do ciebie pecie jebany, nienawiść nie tylko za to, tylko za to, że mam ogromną moralność do związków, do różnych rzeczy. A co, jak ty wykorzystywałeś, kurwa, dziewczyny na swoją, kurwa, popularność od psa, bo jesteś, wiesz, kto cię stworzył.
Ale stary, w ogóle... Dobrze, okej, Natan, słuchaj.
Wiesz, kto cię stworzył. Jak wykorzystujesz swoją popularność, kiepską popularność, dlatego, żeby wykorzystywać, kurwa, dziewczyny.
Przecież to ty teraz wykorzystujesz...
Przepraszam, wykorzystywać ich naiwność, śmieciu jebany.
Ale do czego? Do czego, przepraszam? Do czego?
<laughs> To zobaczą zaraz prowadzący. Mogę teraz pokazać?
Słuchajcie, mamy Władcę Piekieł, mamy Egzorcystę.
Ale co ty chcesz, kurwa, pokazać?
Mi też się wydaje, posłuchaj.
Czy po? Mogę pokazać tobie?
No ale co ty chcesz pokazać?
Znaczy ja uważam na...
Wszystkie takie kurwy jak ty niemoralne.
Ale co ty sobie...
Wszystkie. Najpierw ty...
Ale co ja tam, czy ja robiłem cokolwiek z jakąś
Pokażę ci to.
Dobra.
dziewczyną teraz? Po pierwsze, dobra.
Wyjdzie ci nóż.
Dobra, Natan, siadaj.
<laughs> Ty wiesz, co cię czeka, nie?
Stary, stary,
Ty wiesz, co cię czeka, prawda? Wiesz co? Wiesz co, Natan?
Prowadzimy dyskusję dalej.
Przeczytajcie sobie, co to znaczy, kurwa, Natan.
Natan! Natan!
Natan to jest dar od Boga. I ja jestem tym, kurwa, darem, w którym rozpierdolę tego szmaciarza.
to jest gościa po...
I wszystkie niemoralne kurwy.
Egzorcysta, dar od Boga, słuchajcie. Słuchaj, ale panowie...
Natana już nie ma, człowieka już, kurwo, nie ma. A kto będzie?
No nie ma człowieka, człowieka nie ma.
Zobaczysz po walce.
Panowie, kłócicie się podobnie jak na face to face, a później jednak było nagranie, gdzie...
Tak, ale ja chciałbym tylko domknąć ten temat, bo dalej nie rozumiem.
Tak?
Jeżeli twierdzisz, że on krzywdził te dziewczyny, krzywdził, czyli to
Ej, ale co to jest za
Niech
jest poważne
zarzut?
powie, to niech powie, to niech powie.
słowo, to czemu, żeby właśnie to już się nie powtarzało, nie upokarzasz wszystkiego?
Jeżeli niech powie Mariuszek, niech powie Marcinek, Mariuszek, kurwa, ten Kopciuszek, kto do mnie, kurwa, zadzwonił, kto się do mnie zgłosił.
No i co ty w mordę pierdolony bambusie, co ty? W chuja lecisz ze mną, czy się z własnym kutasem na łby zamieniłeś?
Potem powiem, co, kurwa, przy wszystkich ludziach mówił Szeliga, bo to, co on powiedział, to jest, kurwa, gruba przesada, grożenie... Dobra, nie będę mówić teraz na głos, bo nie wiem nawet, czy mogę na tym kanale powiedzieć. Ale co ty robisz, jest również, kurwa, obrzydliwe i dla mnie...
Ale stary, ja nic nie zrobiłem, nie
To... Nie mów do mnie stary, nie mów do mnie stary, nie mów do mnie stary.
wiem, o co ci chodzi.
Mów pan, mów na pan do mnie, okej?
Dobrze, chłopaki, wy się tutaj...
Kurwo, ja nie wiem.
Nie, mów do mnie pan, panie Natanie, jeszcze raz.
Dobra,
Panie Natanie, no.
Natan, jeżeli nie będziesz miał dowodów, to raczej...
panowie, słuchajcie, bo to wygląda...
Najpierw pan do mnie.
Hejter, daj mi dokończyć. To wygląda bardzo podobnie jak wasz face to face. I później...
Niech wygląda. I słuchaj mnie, nie, daj mi dokończyć.
Ale daj mi tylko dokończyć.
Ja mam w dupie to, kurwa, że ktoś uwierzy, że go nie lubię, lubię, on dostanie, kurwa, na uszy.
Nie, nie, nie. Słuchaj, a potem, Natan, chodzi o to, wytłumaczcie teraz tą sytuację ze stacji, kiedy staliście
To już milion razy o tym mówiliśmy, ale
No.
między sobą i normalnie
dostał śmieć, kurwa, listwę i
To ty, kurwa, dostałeś listę, czy ty jesteś
rozmawialiście.
Tak? Gdzie?
pierdolnięty?
Ale chłopaki, pozwólcie zadać pytanie, dobra?
Piękna buźka, nie ma żadnej listwy, cwer.
Bo się robi...
Tak, właśnie hejter Natan powiedział w wywiadzie ze mną, że wtedy zliściował cię na tej stacji, prawda?
Nie, to było na odwrót, to było na odwrót.
No.
On mi oddał, co prawda, ale to było na odwrót. Ogólnie to zdjęcie, które wyszło, to jest klatka z filmu, tak mi się wydaje, bo tak to wyglądało, bo jest lekko rozmazane, więc prosiłbym tą osobę, która to nagrywała, na pewno to ogląda, żeby dodała też całe nagranie, bo tam jest kontynuacja tego filmu, gdzie doszło do konfrontacji, więc...
Radzę przypomnieć, że całą sytuację. Ja mam to w chuju.
Ty, Olka, weź zejdź na dół. Na szybko trzeba obgadać pewną sprawę.
Tata.
No i co tam jest powiedziane?
Natan odpierdala jak chuj.
No bo siedziałeś, kurwa, stary, zrobiony, kurwa, w apartamencie i, kurwa, szukałem ci, kurwa, stary, żeby cię ktoś ogarnął.
Ej, ty jesteś popierdolony.
A co tam powiedziałem? No co tam takiego powiedziałem?
Żeby zeszła i z tą porozmawiała, i wtedy jej nagrałeś, kurwa, brudów, pisałeś brudy.
Ja pierdolę, ty jesteś mnie... Żeby zeszła...
Brudów, które nie są brudami, bo one nie są, kurwa, prawdziwe.
Ale stary, ty się gubisz w ogóle, ty najpierw mi mówisz jedno, teraz drugie.
Gubisz się, ty się, kurwa, gubisz w swoim kurwa,
Ty mówisz, że ja kogoś...
Dobra, panowie.
filozofii.
Ty mówisz, że ja kogoś wykorzystuję, a teraz mówi...
Dobra, zamknijcie się już, panowie.
Co się stało?
Co ty odjebałeś gola teraz, kurwa?
Dobra, panowie, Wy przemyślcie sobie jeszcze wszystko, zaraz jeszcze do was wrócimy.
Ale żeś kurwa odpierdolił.
Temat przejdźmy dalej.
Dobra.
Kiepskie zachowanie, Wojtek.
Przerwa na kawusie. Ktoś chce kawusie, coś napijcie.
Dobrze, Robert, proszę.
A ja mam pytanie do...
Więc jeżeli chodzi o to kolano, to miałem zerwane więzadło po walce z Filipkiem.
O właśnie.
Ja tego nie robiłem, bo potem miałem wyścig, wiedziałem, że jest kolejna walka, mi to nie przeszkadza gdzieś tam w sporcie.
A few moments later.
Ostatnio napisałeś, że Sebastian wręcz szantażuje ciebie, że nie dojdzie do waszej walki, jeżeli się nie zgodzisz na jego warunki wagowe. O co dokładnie chodzi?
No, może Sebastian Fabijański zaraz powie, że to jego menedżerka, ale jego menedżerka dzwoni do mojego menedżera i mówi, że on jedyne, co może mieć na wadze, to 82 kilo i jemu tak naprawdę nie zależy na tej walce i że mamy się zgodzić na ten kurwa limit. To jest po pierwsze. Po drugie, ja nie wiem, jakim cudem wszyscy robią kurwa wagę tutaj. Dubiel zbijał do mnie, nie wiem, 10 kilo i tak dalej. Bo każdy ma minus 30%, to okej, zapisy są umowne, ale mniej więcej, nie wiem, Koro jak nie zrobiłby wagi do Edzia 30%, ktoś tam 30%, nie wiem, Nitro, Xayoo i tak dalej. Sebastian Fabijański ma kurwa 10%. Tak samo Sebastian Fabijański wychodzi kurwa w trakcie cage'a. Nie wiem, to jest dla mnie dymanie też mnie i tak dalej. I postawa jego, bo jego menedżerka dzwoni i mówi po prostu, że on nie zrobi tej wagi, chuj. Chociaż on się ugadywał na wagę ze mną w czerwcu, gdzieś mniej więcej. Na początku chciał 77 kilo, potem mówił, że przyjmuje jakieś leki, okej, stanęło na 79. Teraz kurwa w środę, od środy do czwartku są kurwa telefony, że Sebastian Fabijański nie chce robić wagi i jebać.
Sebastian, to jak to jest, że w tak krótkim okresie przed walką jeszcze chciałeś zmieniać warunki?
<laughs> Przede wszystkim uważam, że to jest dym sztuczny, ponieważ fakty są jakie są. Ja mam w umowie tak jak mam. Nie jest to wina moja, szczerze kurwa, <laughs> dam się pokroić, mogę nawet tu, żeby potwierdzić to, że nie miałem kompletnie świadomości tego, ile w ogóle, jaki procent, kurwa, ja tutaj w ogóle nie obcuję w tej federacji, ja w ogóle nie wiem, co tu się dzieje, ja w ogóle nie wiem, kto ile ma, co, w ogóle nie interesuje mnie to i nie będzie mnie to nie interesować. I dlatego nawet nie wiedziałem, że mam 10%. Nagle w momencie, kiedy muszę robić wagę i żeby była jasność, robię tę wagę i zrobię tą wagę. Natomiast chodziło o podjęcie rozmowy,
Ale jaką wagę? 82 kilo czy 79 kilo zrobisz?
nie wiem, tyle, ile jest w umowie.
Tak? Zrobisz 7...
A jak nie zrobię, to ci odpalę 10%.
No właśnie, kurwa, jak nie zrobisz, no tak, ale powinieneś oddać 30%, kurwa, a nie 10, tak jak każdy.
A dlaczego powinienem?
No bo każdy, kurwa, oddaje, tylko ty masz jakieś tutaj swoje spierdolone warunki.
Dlaczego powinienem? <laughs> Ale co ty masz ból dupy do mnie, kurwa, czy do federacji, człowieku? Weź w ogóle odbij.
Odbij, bo to nie jest ból dupy do mnie. Idź do Rafała Pasternaka i jemu wyskocz takim tekstem, kurwa, a nie mi.
Ty po prostu, stary, masz wyjebane, kurwa, na wszystko i jeszcze próbujesz na samym końcu mnie, kurwa, wydymać, stary, kurwa.
Ale skąd ty możesz wiedzieć, na co mam wyjebane, człowieku, kurwa, ty nawet, ty nie, ty łykasz wszystko.
Jak się nie podoba, to, kurwa, rób u Rafalale w wannie, kurwa, tą wagę, stary, ale ma być 70, kurwa, 9 kilo.
O, znowu. Kurwa, to jest ten sam poziom, no to jest ten sam poziom. Stary, naprawdę liczyłem na to, że ty reprezentujesz sobą coś więcej, że co ciekawe, poczekaj, poczekaj, śmieszne, czytałeś moje SM...
Ale chuju mam na co ty, kurwa, ale ja mam wyjebane na to, co ty liczyłeś, bo jesteś fałszywy, stary, kurwa. Nie podawaj mi ręki przed tym, skoro mamy kosę, to po pierwsze, wychodzisz, kurwa, ze studia i tak dalej.
Dobrze. Jaką kosę? To ty masz ze mną kosę, mordo! I ty masz ze mną kosę.
Ja nie, bo tak się zachowujesz, kurwa, nie potrafisz się honorowo zachować nawet w kwestii wagi, kurwa.
Jak nie potrafię się honorowo zachować? Typie, robię wagę!
No po chuj twoja menedżerka do nas dzwoni.
Robię wagę!
Po chuj Tak?
Robię wagę!
Ale jest jakoś inaczej za kuluarami. Teraz mówisz, że robisz wagę, jak jest 150 tysięcy, kurwa.
Ale co, ja mam ci wysyłać zdjęcia, człowieku, codziennie z wagi?
Ale ja nie musisz mi wysyłać zdjęć, nie chcę widzieć twoich zdjęć.
No to o co ci chodzi, no? No to o co ci chodzi?
Ale no to po chuj twoja menedżerka dzwoni i mówi takie rzeczy. Chyba reprezentuje ciebie. Aha, dobra, no to...
Pamiętasz dokładnie, z jakiego powodu i jakie były nasze dyskusje, a co w ogóle najśmieszniejsze to jest to, że byłeś taki kozak, kurwa, i pisałeś mi, że możesz się bić w open, a teraz, kurwa, twój menadżer z kolei proponuje, że za każdy 1 kilogram, którego nie zrobię, 10% od mojego wynagrodzenia.
Tak, dobra. No bo podpisałeś umowę, cymbale pierdolony. Ciebie powinni ubezwłasnowolnić, kurwa, jak Daro Lwa.
Chłopie, kurwa, chcesz mnie wydoić na kasę? Chcesz mnie wydoić na kasę? Mogę ci zegarek dać.
Piździe mam, kurwa, twoją kasę, stary.
Chcesz? Masz, kurwa.
Chodzi o zasady, których ty nie masz.
Ale jakie zasady, chłopie, kurwa? Tutaj mówisz o zasadach, tutaj...
Wrząsek! Piotr Szeliga. Arkadiusz Tańcula.
Amadeusz Ferrari Roślik.
Stop, stop, słuchajcie, poczekajcie. Słuchajcie, takiego rozpoczęcia chyba nikt się nie spodziewał. Bo coś tu leci. Co to? Kurde, fontanna, czekajcie. Dobra. Dobra, panowie, usiądźcie, pozwólcie nam zacząć i zaraz... Ja nie mam krzesła. Krzesło zniknęło.
Czekajcie, ja krzesło muszę wziąć.
Kurwa, Ferrari jeszcze nie wziął łyka dzika, a już lata, <laughs> co to będzie, jak się napierdala dzika?
Tylko nie wiśniowym dzikiem, proszę, dobrze?
Dobrze, panowie, dajcie nam zacząć. Patronami tej części jest Dzik i słuchajcie, macie WK... O. WK Dzik i słuchajcie, do godziny 23:59 z kodem DYMY. A propos tego, co się dzieje tutaj, macie 15% zniżki, między innymi na taką koszuleczkę. Także zapraszamy was do kupna. Drugim patronem jest Betclic, który przygotował dla was ofertę powitalną. Z kodem FAME możecie liczyć na zwrot stawki w formie freebetu aż do 200 zł. W nowej ofercie cashbacku w formie freebetu nie ma żadnych dodatkowych warunków powrotu. Pamiętajcie także o naszej akcji z Dios, gdzie jeżeli kupicie pay-per-view ze specjalnego reflinku bądź bilet, to 10% leci na Dios. Dobrze, a my teraz zaczniemy. To jest chyba najdłuższe rozpoczęcie panelu, jeszcze dłuższe niż wtedy był Natan i Darolew, no nie?
Tak, ale automatycznie rozwiązał się problem Arka, bo wiem, że Arek miałeś przebranie i zależało ci, żeby szybko je zrzucić.
Wszedłeś jako ksiądz, tak?
Wiesz co, no nie chciałem, żeby urazić jakieś uczucia religijne tutaj, jak mi się odpaliłem, żeby wiesz, nie bić się w przebraniu księdza, czy żeby też nie wyklinać jakoś w przebraniu księdza, bo ta jebana kurwa mnie od razu na wejściu wkurwiła, więc dlatego tylko to ściągnąłem. Miałem fajny performance, wiesz, że będzie zabawnie i tak dalej, ale nie będzie kurwa zabawnie! Szmato jebana pierdol...
Panowie, słuchajcie, tu jest sprzęt. Arku, czy spodziewałeś się wejścia Amadeusza sam?
A jak ja bym był na przykład syrenką i bym się teraz zamienił, oblewajcie wodą, bo my mamy tutaj sprzęt, mikrofony.
Co?
Arek, czy spodziewałeś się wejścia Amadeusza?
Arek, już nie pierwszy raz naplułeś na koleżkę, co?
Tam się...
Jestem w internecie około 5 lat.
Mhm.
Płakałem w internecie 2 razy. Raz jak urodziła mi się córka i drugi raz jak doszło do tragedii, a codziennie dzieją się różne tragedie i nie płaczę. Więc musiałem być do pewnego stopnia zżyty. Mateusz rozmawiał z moimi rodzicami i nie chcę teraz sobie tutaj wszystkiego wycierać, ale uwierz mi, że miałem prywatne, bardzo szczere rozmowy z panem Jackiem. Wiem, jak to przeżywał. Nie wyobrażam sobie, jaki ból musiał mu przy tym wszystkim towarzyszyć. I to nie jest po to, żeby teraz się rozwodzić, co ta kurwa mu zrobiła, ale po tragedii oskarżał go o najbardziej haniebne kurwa czyny, jakie można oskarżać i jeszcze udawał jego przyjaciela. I to jest najbardziej, to jest bardzo śliski człowiek, który mówi, że ja jestem Natalią Janoszek, ale jak sobie prześledzimy jego karierę dokładnie, to wszystko sprowadza się do tego, że jednak to jemu jest 100 razy bardziej bliżej do tej Natalii niż mi.
Arku, ty wierzysz w to wszystko?
Znaczy, to co takiego udawał
Tak było?
Człowieku, przecież jego cała kariera jest wymyślona.
Arek?
To jest naprawdę, on tam nic. Nawet jego przyjaźń, kurwa, z Mateuszem jest wymyślona. Tam nie było żadnej przyjaźni. Kurwa, człowieku, ty wszystko wymyślasz.
Przecież to dlaczego miał lecieć ze mną do Tajlandii tego...
To ty jesteś mistrzem pokera, kurwa, wymyślasz to, to jest przegrywasz.
I co? Ten płacz sobie wymyśliłem?
Co?
Umiem płakać na zawołanie, sobie wymyśliłem?
Kurwa, stary chłopie, jak ty...
Moje prywatne rozmowy z panem Jackiem, gdzie uwierz mi, że myślę, że mi naprawdę zaufał, bo bardzo się przede mną otworzył i wie, że jestem człowiekiem godnym zaufania.
Człowieku, jak ty płaczesz po każdej walce przegranej, człowieku, kurwa, co ty pierdolisz? Tak, stary, ja ci coś powiem.
To nie jest wszystko wymyślone. Był u mnie w domu nieraz.
Jeszcze, czekaj, poczekaj. Jeszcze ci czkawką odbiję znajomość z tym człowiekiem. Zobaczysz, kurwa, zobaczysz.
Nie, nie.
Tak?
Stary, ty lubisz na niego zrzucać, tak samo jak zrzucałeś po tej tragedii, że to... A jak ktokolwiek miałby być w jakikolwiek stopniu, kto mu zrobił krzywdę,
W życiu nie zrzuciłem.
Dobra, ja bym chciał dopytać, bo też nazwałeś, że bardziej Natalią jest Arek.
to ty mu zrobiłeś. Oczywiście.
A co takiego wymyślił Arek w swojej karierze?
Tak. Kurwa, w zasadzie to wymyślił wszystko. Zobacz, spójrzmy na jego matrycę marzeń. Słuchajcie, wiesz, co jest w nim śmieszne? Spojrzysz sobie na niego, na pierwszy rzut oka, on mówi, on udaje takiego stonowanego, porządnego, poważnego gościa. Tylko że człowieka nie ocenia się tylko po słowach, ale po czynach. Więc teraz sprawdźmy sobie jego matrycę marzeń. Jeśli chodzi o na przykład karierę aktorską, no to zagrał gdzieś tam jakąś drugą plan, ale daj mi się wypowiedzieć.
Stary, ja grałem nawet w bollywoodzkiej produkcji, tak jak twoja postać prawdziwa.
No tak, ale czemu nie dam się wypowiedzieć? Żebym dokończył myśli, muszę się wypowiedzieć. Jeśli ty mi, ja chciałbym, że jeśli Sylwek mi zadaje pytanie, to chciałbym ja odpowiadać. Więc bo będę wybijał z rytmu. Więc jego kariera aktorska, jakaś drugoplanowa postać jakiegoś kurwa pseudogangusa, bo się nasz sterydziarz kurwa wydzierał jakiś kurwa ryży.
Trzecioplanowa.
Dobrze. Kariera muzyczna. No przecież kurwa nie ma osoby na publiczności, którą bym zaprowadził do studia i nagrałaby większy kurwa chłam niż on. Dobrze, lecimy dalej. Walki. Tak dumnie zapowiada, ja będę walczył na KSW, ja mogę walczyć z tym, z tamtym. Tymczasem kurwa